Let me in. We need to talk now.
Wpuść mnie, musimy porozmawiać.
What's all the racket? I'm trying.
What are you doing here?
Co ty robisz?
I'm getting ready for bed.
Kładę się spać.
What are you doing here in L A?
Co robisz w Los Angeles?
Why haven't you left town?
Why do you care? It doesn't
To ciebie nie dotyczy.
What are you doing?
affect you.
You just, you just sitting here waiting for me to, what, try and screw up again?
Czekasz, aż znowu coś zepsuję?
Oh, gosh, Quinn, I wouldn't imagine that.
Skądże, przecież kochasz Erika.
Your, your undying love for Eric, that would never happen.
Oh, no, you're just sitting here plotting against me, against my marriage.
Knujesz, by zniszczyć moje małżeństwo.
It's not gonna happen.
Dzisiaj wyjeżdżasz z miasta.
You are leaving town tonight.
I'm not going.
Nigdzie się nie wybieram.
You have absolutely no business here.
Nic cię tu nie trzyma.
No, you have no business telling me where I can and cannot live.
Nie masz prawa mi mówić, gdzie mam żyć.
I don't care where you live as long as it's not in my time zone.
Masz się wynieść z dala ode mnie.
What are you doing?
Co robisz?
You're checking out of this dirtbag hotel tonight.
Dzisiaj opuszczasz tę norę.
Bitch!
Dziwka.
Hang up the phone.
Odłóż telefon.
On, come on.
No dalej.
Hang it.
Odłóż go.
I told you never to touch.
Mówiłam, żebyś mnie nigdy nie dotykała.
Get L A!
Wynoś się z miasta.
Out, out of L A, get out of Eric's life.
Sama się wynoś z życia Erika.
You're not worthy of him.
Nie zasłużyłaś na niego.
Worthy of him!
Uh, I'll come back later.
Przyjdę później. To było takie łatwe. Pozbędę się ciebie, ale nie w ten sposób.
You think you can, but you won't.
Nie uda ci się. Starałaś się, ale poległaś.
You tried your best and you failed. My marriage survived you.
Moje małżeństwo zawsze sobie z tobą poradzi.
My marriage will always survive you. I promise you,
Obiecuję, że nigdy nie dostaniesz Erika.
you will never, ever have Eric.
My best.
Starałam się?
Oh, you have
Ty nie wiesz, na co mnie stać.
best. But you will.
Ale się przekonasz.
You
Z całą pewnością.